Emanet. Teczka z dowodami jednak się odnajdzie. Yaman otrzyma ją w najgorszym możliwym momencie. Co wydarzy się w serialu Dziedzictwo jeszcze w grudniu? Co wydarzy się w tureckiej telenoweli Emanet po ślubie Seher i Yamana? Jeszcze w grudniu widzowie zobaczą, jak młoda para wybierze się w podróż poślubną. Romantyczne chwile przerwie Zuhal, która dostarczy biznesmenowi dowody przeciwko jego żonie. Jak zareaguje Yaman? Emanet po ślubie Yamana i Seher? Seher i Yaman, główni bohaterowie uwielbianej przez widzów telenoweli Emanet, są już po ślubie. W rezydencji Kirimi, w otoczeniu najbliższych, świętowali swój wielki dzień. Choć Iqbal i Zuhal bardzo się starały, by nie dopuścić do uroczystości, teczka ze spreparowanymi dowodami przeciwko Seher zniknęła tuż przed ślubem. Czy to oznacza koniec kłopotów? Nic bardziej mylnego. Co wydarzy się w grudniu w Emanet? Skrępowana sytuacją Seher unika przebywania z mężem sam na sam. Ten jednak, za namową Arifa, postanowi wyznać kobiecie, że ją kocha. Romantyczną chwilę przerywą jednak krzyki Zuhal, która oskarża Seher o kłamstwa. Oburzony Yaman nie będzie mógł zrozumieć, że ktoś posądza jego żonę o nieuczciwe zamiary. Oświadczy Zuhal, że ma się wynieść z rezydencji. Kolejną próbę wyznania uczuć Yaman podejmie podczas romantycznej kolacji z żoną. Gdy już zabierze się do mówienia, zadzwoni Iqbal i poinformuje ich, że Zuhal miała wypadek. Małżeństwo niezwłocznie pojedzie do szpitala. Na szczęście obrażenia kobiety nie będą poważne. Za namową Iqbal Seher poprosi męża, by Zuhal mogła wrócić do domu. Ten nie będzie potrafił jej odmówić. Szukając okazji do poważnej rozmowy z żoną, Yaman poprosi ją, by wybrała hotel, do którego pojadą w podróż poślubną.
Romantyczne chwile podczas wyjazdu przerwie niespodziewane pojawienie się Zuhal. Kobieta przekaże Yamanowi teczkę z dowodami, która zginęła przed ślubem. Okaże się, że to Zija ją ukrył. Kiedy wszystko się zakończy, zacznę nowe życie u boku Selima. Tym razem zdobędziemy fortunę rodziny Kirimli. Weźmiemy wszystko, co mają, przeczyta zdezorientowany Yaman w spreparowanym liście do siostry. Widząc na zdjęciach ukochaną w ramionach Selima, Yaman całkowicie zmieni swoje zachowanie wobec żony. Co więcej, strzeli nawet do mężczyzny, z którym Seher miała go zdradzić. Poprosi również Zuhal o namiary na detektywa, by potwierdzić autentyczność zdjęć, które otrzymał. Tymczasem kobieta nie będzie mogła zrozumieć, co się stało, że mąż nagle stał się wobec niej taki oschły. Dziedzictwo. Teczka z dowodami jednak się odnajdzie. Yaman otrzyma ją w najgorszym możliwym momencie.